Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, sprawozdanie z posiedzenia Komisji Bezpieczeństwa, Spraw Społecznych i Zdrowia z piątego października dwa tysiące dwudziestego roku. Posiedzenie Komisji Spraw Społecznych odbyło się w dniu piątego października. Tematy poruszane w trakcie posiedzenia to między innymi stan techniczny dróg wojewódzkich, powiatowych i gminnych w gminie Lubsko, plany poprawy stanu technicznego nawierzchni dróg i chodników i określenie priorytetów na czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego roku oraz na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. W tym temacie radni przedstawili swoje spostrzeżenia w kontekście wieloletnich zaniedbań na drogach i chodnikach należących do Zarządu Dróg Wojewódzkich i Powiatu Żerskiego oraz drogach gminnych. Przewodniczący komisji użył porównania stanu technicznego dróg w naszej gminie do tych sprzed pięćdziesięciu lat, a w szczególności chodnika na ulicy Wrocławskiej. Użyto również porównania ulicy Wrocławskiej do obwodnicy Lubska.